To czekajcie. Czekajcie, już będę, już nagrywam, poczekajcie. No dobra, wy, wy będziecie się bić? Tak jak, jak kto jest najlepszym graczem.
Nie bij mnie.
Ja będę was nagry...
Co?
Ja będę was nagrywać, nie atakujcie mnie, pro, nie atakuj mnie. Ty też nie. Ja będę nagrywać was, kto jest najlepszym. Zaczynam, zaczynam nagranie teraz. This is who is the best player in the server now. So, this guy. So we gonna see who is winning. And this guy wins!
Mm.
He's the best. Wait, I'm gonna uh, change my uh, uh, language. So, to jest lepiej. No to kto jest lep lepszy? Michał czy Jan? Zobaczmy. Kurde, gdzie one są? A tam. No to patrzmy, kto jest dobry. Kurde, gdzie wy jesteś? A tutaj jest. No to popatrzmy Michała, co on robi. Dobra, on, on wierci się.
Gdzie on jest?
Czy wierci? No to...
Ja robię parkura w Fortnite.
No to wróć... Z, z, zobaczmy Jana.
O kurde! O kurde, ej, mało brak.
Aha, Jan upadł. No to zobaczmy znowu Jana, który nie może być w launchpadzie. No dobra, on tutaj...
Zesrałem się.
Przeze mnie?
Gdzie on jest?
Tam gdzie jest Alex.
Generał Jan.
Michał tutaj! Goni! Goni go! Jaka niezła bitka.
No jakby to jest są szachy, nie? Bo ja uciekam.
Jest w ogóle.
Dobra, tu jest Michał. Zobaczmy, co on robi. Dobra, spadł na dół. Robi test parkura. Dobra, jest tutaj. Idzie tam. Dobra, widzę ich. I co one robią? Dobra, one się bawią.
Gdzie on jest? Mam tak, gdzie on jest?
Pomogę im trochę.
Chodzi o to, że ja mam bardzo mało życia.
Tak.
I wygrał mi, i on wygrał. Dobra, kto teraz wygra? Jan czy on?
Ale kurde, on jest... On jest...
Kto to wygra?
O, Sitona mi
I Jan wygrał! No dobra, to było wszystko na tym odcinek. Nara.
Czekaj.